W dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie odpowiadam na pytania widzów, część piąta. Dawno tego w sumie nie nagrywałam. Dlatego zapraszam do oglądania. Zostawcie oczywiście na początku łapkę w górę oraz subskrypcję. Tutaj gdzieś, albo tutaj jest, nie wiem. Zobaczcie sobie. Albo sami, nieważne. I zapraszam do oglądania. Dobra, pierwsze pytania. Ulubiony serial. A, to proste. Lombard życie pod zestaw. W ogóle 7 sierpnia, jak ktoś w ogóle z moich widzów ogląda Lombard Życie pod zestaw, to 7 sierpnia będzie zapowiedź kolejnych odcinków Lombard Życie pod zestaw, czyli w mojej urodziny. Świetnie. Tak, o 19:00. Więc jak ktoś ogląda z moich widzów Lombard Życie pod zestaw, to 7 sierpnia, czyli w mojej urodziny o 19:00, chyba tak, będzie zapowiedź kolejnych nie wiem czy szalonych, odcinków Lombard Życie pod zestaw. Czy grasz w Robloxa? Czasami gram z Julką, a czasami sama gram, czasami tak bardzo jakby mam ochotę na Robloxa. Możliwe, że nagram odcinek z Robloxa. Twoje ulubione picie. Moje ulubione picie to Pepsi. <laughs> Tak, wiem. Pepsi. Moje ulubione picie to Pepsi. Nie wnikajcie. <laughs> Jakie są twoje ulubione słodycze? To proste. Czekolada i czekoladki. Czekolada jest bardzo... Ja uwielbiam czekoladę, ja szaleję za czekoladą. No i takie, wiecie, żelki, lizaki. Takie proste. Rower czy rolki? Rolki, rolki. TikTok czy Instagram? Wolę bardziej TikToka niż Instagrama. Żółwie czy papugi? Żółwie. Lubisz biegać? Uwielbiam biegać, a jeszcze uwielbiam biegać z psami. Z Jantarem i z Juniorem. Tylko teraz jest gorąco, więc nawet jak biegamy, nie wiem, 10 sekund, to już nam jest gorąco. Więc jakby w wakacje to nienawidzę biegać, bo wtedy jest gorąco, bardziej pływam w basenie. Lubisz pływać w basenie? Uwielbiam. Lubisz pandy? Ojeju, ja kocham pandy. One są takie tu, tu, tu. Ten naprawdę odcinek będzie jakiś dziwny. Lato czy zima? Lato, lato. Wiecie, ja nie mam za bardzo wyboru, bo w lato mam urodziny, więc uwielbiam lato, bo w lato mam urodziny, jest gorąco i można się kąpać w basenie. I jest ciepło, a w zimie to wiecie. No, jest zimno. Jeszcze jak pada śnieg, to jest już w ogóle zimno. Ale ja, to jest moje zdanie, ja wolę lato. Nie wiem, jak wy wolicie i w ogóle.
Ta kupa się na mnie jakoś dziwnie patrzy. <laughs> Tak. I słuchajcie, chciałam bardzo, bardzo, słuchajcie, podziękować za to, że już was jest tyle na moim kanale. Naprawdę to jest szok. Buziaczki dla was. Nie uwierzycie, ale pewnie już po wczorajszym wpisie wiecie, że Lilka ma Instagrama. W opisie będzie nazwa Lilki i po prostu Lilka ma Instagrama. Lilka też ma TikToka i jakby zapraszam. W opisie jest nazwa Lilki na TikToku i nazwa Lilki na Instagramie, więc zapraszam serdecznie na Instagrama Lili i <laughs> na Instagrama Lilki i na TikToka Lili. Tak. W ogóle z pomysłem właśnie ja jakby jak kiedyś, ja chyba w 2019 postanowiłam, że założę Lilce TikToka. Tak, i to było takie na szybko, słuchajcie. Tak, więc postanowiłam, że założę Lilce tego TikToka. No i w tym roku założyłam <laughs> Lilce Instagrama. Tak. Więc zapraszam serdecznie na Instagrama Lili, na TikToka Lili. Wszystko macie w opisie. Tak. A ja Wam chciałam podziękować za oglądanie tego odcinka. Tak. I jeszcze chciałam powiedzieć o takiej fance, która pytała się, kiedy będzie. I pozdrawiam tą fankę, nie pamiętam niku, ale pozdrawiam. Mam nadzieję, że oglądasz mój kanał. Pozdrawiam tą fankę, która po prostu nie mogła się doczekać kolejnego odcinka Odpowiadam na pytania widzów. Bardzo chciała i ona mi pisała, że chciałaby, żeby było ze 100 serii Odpowiadam na pytania widzów. Więc pozdrawiam Ciebie serdecznie. No i do następnych szalonych odcinków na moim kanale. Pa!